In the autumn of eighteen eighty-eight, five women were brutally murdered in the Whitechapel district of London, England.
Smile and be polite, or I'll tell the Ripper where you sleep, my beauties.
This is my time now. We shall be pure again.
Bungie próbuje zrewolucjonizować Destiny, LucasArts daje nam nadzieję, a Square Enix tnie jeden z największych hitów ze swojej przeszłości. To wszystko i nieco więcej już teraz w jedenastym odcinku Gościa Niedzielnego dwa zero. Jeśli uważacie, że detekcja kolizji w Destiny ssie hardo i trafia was szlag, gdy w ferworze walki zostaniecie zablokowani na schodku albo kamyczku, doskonała wiadomość. Możecie już teraz porzucać bluzgami w telewizor w związku z wyścigami Sparrowów, które odbywają się pod szyldem Sparrow Racing League i są nękane przez ten sam problem, ale występujący jakieś dwadzieścia razy w trakcie każdego wyścigu. Krzywo wylądujesz, tracisz prędkość. Ktoś o ciebie zahaczy, hmm, tracisz prędkość. Wpadniesz do mikroskopijnego dołka i... Tak, zgadliście, tracisz prędkość. Na dodatek sama mechanika jest dobrze skopana, bo wymaga przelatywania przez bramki, które nie tylko przyspieszają naszego konia, ale także zwalniają go w wypadku minięcia chociaż jednej z nich. Model jazdy, czy w zasadzie lotu, pozostawia sporo do życzenia. Komentarze Amandy Holiday i Ghosta są równie, i przepraszam za słowo, wkurwiające, co nieustanna narracja rozentuzjazmowanego pajaca w Ridge Racer siedem. Nowy gear wygląda fajnie, ale na polu walki jest kompletnie bezużyteczny, co ukraca jego przydatność o jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a sam update wprowadził w grze szereg bugów. Jakich? Cóż, zacznijmy od tego, że Bungie namieszało coś w systemie rozkodowywania engramów i część egzotyków nie pojawiała się w ogóle, a oddanie engramu u kryptarka kończyło się pustką. Przez jakiś czas każdy mógł uzupełniać rejestr wyścigowy, za który trzeba zapłacić dziesięć dolarów, co wywołało Niagarę piany na ustach tych, którzy faktycznie go kupili, a na dodatek potwornie trudnego questa na egzotyczny shotgun, Chaperone, można zaliczać teraz jeżdżąc w wyścigach, a nie, jak było dotychczas, strzelając Last Wordem w Cruciblu. Co bezczelnie wykorzystuję, bo handcannony to zło. Ale razem z tym update'em powróciły Plan C i Hard Light, dwie z moich ukochanych broni, a wyścigi Sparrowów są potwornie popularne, więc coś tam się jednak Bungie udało.
E A natomiast zdecydowanie udał się nowy update do tegorocznego Need for Speed, bowiem przywraca on nieco fantastycznych i unikatowych rzeczy z dawnych lat. Dokładniej, do gry trafiło kilkanaście utworów ze ścieżek dźwiękowych Need for Speedów Underground, Underground dwa i Most Wanted. Udostępniony został samochód głównego antagonisty z pierwszego Undergrounda, a w worku dobroci znalazło się jeszcze miejsce na sto trzynaście nowych części pozwalających na lepsze zmodyfikowanie Golfa G T I, Lotusa Exige i Dodge'a Challengera S R T osiem. Ponadto pojawił się szereg usprawnień, takich jak poprawione A I, możliwość wyciszenia połączeń telefonicznych od naszych przyjaciół, nowy edytor winyli i wszystko to jest niemalże gówno warte w świetle braku manualnej skrzyni biegów i tego, jak samochody trzymają się drogi. Nope.
What's his name anyway?
Cloud Strife. And he says it's former soldier. Look, heavy security like this, you want a professional along.
Jednym wielkim nope może też okazać się wydawanie remake'u Final Fantasy siedem w formie epizodycznej. Wiadomość o tym była jednym z większych zaskoczeń na PlayStation Experience, a jej wyjaśnienie pojawiło się dopiero kilka dni później, kiedy producent gry, Yoshinori Kitase, powiedział, iż jest ona najzwyczajniej w świecie za duża, by zostać wydana jako pojedynczy tytuł. Podobno ogarnięcie całego świata, by był odpowiednio zapełniony i gęsty, wymaga tytanicznego nakładu pracy i o ile nie mam zamiaru się z tym spierać, to wydaje mi się, tak, potwierdzam, nadal słyszę śmiech panów z C D Projekt Red, którzy padli po przeczytaniu linijki o zbyt dużej grze. Nie przeczę, że to przeogromne przedsięwzięcie, ale cuchnie mi to zwykłym wciskaniem kitu i chęcią zbicia większej kasy na wypluwaniu gry, którą kupią miliony osób, w małych kawałkach, których suma cen złoży się na kwotę większą niż standardowe sześćdziesiąt dolarów. Chcę Finala siedem, ale chcę go w pudełku, a nie rozpieprzającego się na stu dwudziestu gigabajtach mojego dysku twardego, za zajęcie których zapłacę jakieś cztery stówy.
It's hard to watch something you love destroy itself, to see it fall apart. Disaster always feels so distant, detached, someone else's struggle in some faraway place.
Zła wiadomość dla niemalże wszystkich, którzy liczyli, że jeszcze w grudniu spędzą nieco czasu w Tom Clancy's The Division. Beta gry została przesunięta na styczeń, a jedynymi osobami, które zagrają, będą te, które jakimś cudem wyrwały kod na alfę.
All this
Co, jak sądzę po naszej facebookowej grupie, nie było chyba aż tak trudne, jak mogło mi się wcześniej wydawać, więc cudy się działy, a ludzie mogli zassać skromne dwadzieścia trzy giga danych na dyski swoich konsol i cieszyć się przedpremierową dobrocią. Najsmutniejsze jednak w tym wszystkim jest to, że z racji bycia zamkniętą alfą obecny test jest objęty N D A, więc nawet jeśli ktoś z nas grał, lub grała, być może pewna Hanna, to nie bardzo będziemy mogli podyskutować o wrażeniach z rozgrywki. Ale nie traćcie nadziei, bo być może uda się coś ugrać, a sto siedemdziesiąty siódmy odcinek podcastu będzie najlegendarniejszy z legendarnych. Poza byciem fantastycznym i unikatowym, ale to otrzymujecie w standardzie co tydzień.
Cargo lane cleared for descent to level thirteen thirteen.
Catch a deep breath. It'll be the last fresh air you'll get for a while.
Fresh air's overrated.
Let's see how you feel about that after you get a thousand levels down.
Star Wars thirteen thirteen było konceptem równie pięknym co ulotnym, ale wygląda na to, że ktoś w Lucasfilm poszedł po rozum do głowy i nie wszystko jest stracone. W czasie niedawnej prasówki związanej z The Force Awakens, Kathleen Kennedy wygadała się portalowi Slash Film, że firma przekopuje się obecnie przez scenariusze serialu telewizyjnego w uniwersum Gwiezdnych Wojen, za który odpowiedzialny był sam miłościwie nam panujący i obecnie pływający w pieprzonej łódce zrobionej z pieniędzy George Lucas, oraz przez materiały związane ze wspomnianym wcześniej Star Wars tysiąc trzysta trzynaście. Robią to, bo nie chcą pozbywać się dobrych pomysłów, a takich w trzynaście trzynaście była zapewne masa i szukają czegoś, co mogliby wykorzystać w przyszłości. Biorąc pod uwagę fakt, że E A ma dziesięcioletni deal na gry z uniwersum S W, a Visceral Games zajmuje się robieniem tytułu, który według Nolana Northa czerpie sporo z Uncharted oraz właśnie ze skasowanego tytułu LucasArts, czekam. I bardzo niezdrowo się grzeje, bo chociaż E A nie wzbudza ostatnio mojej specjalnej sympatii, a Visceral dało marny popis przy okazji Dead Space trzy, to wierzę, że moc jest z nimi, a Amy Hennig, która przeszła z Naughty Doga, potrafi w gry wideo. I to bardzo.
Earth is now ruled by the Advent Coalition and their alien masters.
To już wszystko w jedenastym odcinku Gościa Niedzielnego dwa zero. Dziękujemy serdecznie za uwagę i usłyszymy się ponownie już za tydzień. Pamiętajcie o przesłuchaniu naszego podcastu, dobiciu do naszej radosnej facebookowej grupy i zajrzeniu na naszą stronę. Trzymajcie się ciepło, a pad niech będzie z wami.